Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio zestawialiśmy czasy przyszłe, czasy przeszłe. No to czas na czasy teraźniejsze. I teraz zasadnicze pytanie, czy wliczymy w to present perfect, czy nie? No musimy wliczyć, bo present perfect w zasadzie jest czasem teraźniejszym. No ale ktoś powie, no ale przecież właściwie to jest czas przeszły. Tak, present perfect to bardzo dziwny czas, ale fachowo to czas teraźniejszy. I zaraz sobie to wszystko pokażemy, jak trzeba ujmować teraźniejszość w języku angielskim. Ok, moi drodzy, i wypisałem wam tutaj nazwy trzy czasy teraźniejsze: Present Continuous, Present Simple i Present Perfect. Do tego mamy Present Perfect Simple i Continuous, czyli dwie odmiany, wersja prosta i ciągła. No i chyba widać wyraźnie, że wszystkie mają w, naz- w nazwie teraźniejszość. No ale tak jak mówiłem na początku, uczniowie często mówią, przecież to jest czas przeszły. Tak. Myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach przypadków tłumaczenie na język polski będzie przeszłe. Tu na przykład trzy przykłady. Tomek, Tomek has eaten a banana, tak? Tomek zjadł banana. Przecież tłumaczenie jest przeszłe. Zjadł. I have just met Peter. Właśnie spotkałem, ewentualnie w amerykańskim właśnie poznałem Piotrka. No i znowu czas przeszły. Poznałem. Zobaczmy teraz może na jakieś pytanie. Have you done it yet? Zrobiłeś to już? No znowu czas przeszły. Zrobiłeś, a nie robisz. Więc kiedy będzie czas teraźniejszy, żeby to przynajmniej zestawić z językiem polskim? No wtedy, jeżeli będziemy mieć for albo since. Ale to też nie jest sto procent przypadków, ale myślę, że śmiało dziewięćdziesiąt dziewięć procent w tłumaczeniu na polski. I tutaj macie dwa przykłady. I have lived here for ten years, tak? No i tłumaczenie jest polskie, czyli jak jest for lub since, najczęściej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków tłumaczenie jest teraźniejsze. Ja mieszkam tutaj od dziesięciu lat. I to samo jest w present perfect ciągłym. I've been living here for ten years. Mieszkam tu od dziesięciu lat. Pewnie już się Wam nasuwa pytanie, jak, pytanie, jaka jest różnica między tymi dwoma zdaniami? Żadna. Można powiedzieć tak lub tak. A dlaczego napisałem dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków? No bo to nie jest sto procent. Może się zdarzyć, że będziemy mieć for i since i tłumaczenie będzie przeszłe znowu. I macie przykład. I haven't eaten for ten hours. Nie jadłem od dziesięciu godzin. Ewidentnie tłumaczenie polskie jest przeszłe. Nie jadłem.
Natomiast zdarzy się, że możemy tłumaczyć tak lub tak. Albo teraźniejszym czasem w języku polskim, albo przeszłym. I to zdanie jest doskonałym przykładem. I haven't danced. Ale czemu dwa razy dance? Kasujemy jeden. I haven't danced for ten years. Nie tańczyłem od dziesięciu lat, ktoś może powiedzieć. Czyli na przykład chodź, zatańczysz dla nas. No słuchaj, ja nie tańczyłem od dziesięciu lat, już nie pamiętam. Albo można to tłumaczyć czasem teraźniejszym. O, nie tańczę już dziesięć lat. Także bardzo dziwny czas. Raz tłumaczenie przeszłe, raz teraźniejsze. No ale, że dzisiaj zestawiamy czasy teraźniejsze, żeby był czas teraźniejszy po polsku, ok? No to ujmiemy właśnie present perfect, tylko właśnie z for i since. Więc popatrzmy na przykłady, popatrzmy, jak to trzeba kontrastować w języku angielskim. No i zobaczcie, mamy trzy zdania w języku polskim i we wszystkich trzech zdaniach jest ta sama forma. Pracuję, pracuje, pracuje. Tomek pracuje w ogrodzie, Tomek pracuje w banku, Tomek pracuje tutaj od trzech lat. A w języku angielskim w odpowiednim kontekście to będą te trzy różne czasy. Czyli pierwszy przykład, na przykład ktoś pyta, gdzie jest Tomek? A, pracuje w ogrodzie. Czyli kiedy? W tym momencie, czyli już czas ciągły. W drugim pytaniu, gdzie pracuje Tomek? Ogólnie. No on pracuje w banku. Skoro ogólnie, to czas prosty. Natomiast w trzecim przypadku macie właśnie od trzech lat. Czyli to jest to użycie z for lub since. Oczywiście to nie jest do koloru, do wyboru, czy daje for czy since, trzeba wiedzieć. Robiliśmy o tym filmik, kiedy for, a kiedy since. Link macie pod koniec i w opisie. No i teraz jak będziemy tłumaczyć te trzy zdania? Czyli właśnie w pierwszym Tomek pracuje teraz, czyli present continuous w tym momencie Tomek is working in the garden. Okay? Working czytamy przez E. Pracuje ogólnie, czas teraźniejszy prosty, nie ma operatora, ale jest S dla trzeciej osoby. Tomek works in a bank. I trzecie zdanie, on tu pracuje od trzech lat. W tego typu zdaniach, mówiłem wam już wcześniej, oba czasy możecie użyć. Tomek has worked here for three years albo Tomek has been working here for three years.
W tamtym filmiku, o którym już wspominałem, czyli gdzie, gdzie pokazywałem różnicę między for a since, tłumaczyłem dokładnie właśnie, jaka jest różnica między present perfect prostym a ciągłym, jak jest for i since. Kiedy pasują oba czasy, a kiedy nie pasują. Więc proponuję obejrzeć. No i kolejne trzy przypadki, gdzie po polsku jest identyczna forma. Tym razem wam dałem przeczenie. Nie piję kawy, nie piję kawy, nie piję kawy od zeszłej niedzieli. Przykładowo pierwsze zdanie jest w taki kontekst, że teraz. Ktoś się pyta, ty, a co ty tam pijesz kawę? Nie, nie piję kawy, piję herbatę, tak? Czyli w tym momencie. Albo inny kontekst ogólnie. Może kawkę? Nie, dzięki, nie piję kawy, tak? Czyli ogólnie nie piję kawy. A w trzecim zdaniu ktoś nie pije kawy od zeszłej niedzieli, czyli nie pił i nadal nie pije. Czyli łączymy przeszłość z teraźniejszością, dlatego musimy przejść na present perfect i znowu będzie właśnie for lub since. No i tłumaczymy nasze zdania. Pierwsze, nie piję kawy, załóżmy w tym momencie ktoś się tłumaczy, ale ja nie piję kawy, zobacz, mam tu herbatę. Czyli znowu czas present continuous. I'm not drinking coffee. A natomiast w tym drugim kontekście, choć napijemy się kawki, nie dzięki, ja nie piję kawy, bo uważam, że mi szkodzi, czyli ogólnie I don't drink coffee. Natomiast nie piję kawy od zeszłej niedzieli. Znowu łączymy przeszłość z teraźniejszością i tym razem musimy użyć since, a nie for. No i znowu pasują oba czasy, czyli i prosty, i ciągły. Czyli I haven't drunk i uwaga, jak jest przeczenie, dalej daję trzecią formę. Drink, drink, drunk. I haven't drunk coffee since last Sunday. Albo w ciągłym I haven't been drinking coffee since last Sunday. Czyli jaki, słuchajcie, wniosek z dzisiejszej lekcji? U nas w języku polskim mamy w zasadzie jeden czas teraźniejszy, a w języku angielskim trzy czasy. Czyli musimy odróżniać, czy coś się dzieje w tym momencie, czy coś się dzieje ogólnie i czy łączymy przeszłość z teraźniejszością, że kiedyś czegoś nie robiłem i nadal tego nie robię.